Witamy Was serdecznie z pierwszego zespołu szkół we Wschowie. E, oczywiście z chęcią bierzemy udział e, w pomocy dla Marysi z Brenna. Przyłączamy się do akcji Belfer Challenge czternaście pajacyków. Wyskoczmy aniołki dla Marysi. E, nominujemy do wykonania zadania pierwsze liceum ogólnokształcące we Wschowie,
Starostwo Powiatowe we Wschowie.
Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy.
Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego we Wschowie.
trzy, dwa, jeden. Raz.